Witam. W tym filmie musimy sobie usunąć niewymierność mianownika. No i mam taki ułamek. jeden dodać pierwiastek z trzech, podzielić na pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, odjąć jeden. No gdybyśmy mieli w mianowniku po prostu pierwiastek z dwóch odjąć jeden, no to oczywiście używamy wzoru skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. Tak i mnożymy ten nasz cały ułamek przez to, co jest w mianowniku, ale z przeciwnym znakiem. No ale tutaj pojawia nam się pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch. No więc jeżeli się pojawia pierwiastek trzeciego stopnia, no to prawdopodobnie trzeba użyć wzoru skróconego mnożenia, ale na stop-, stopnia trzeciego. Ok, no tutaj mamy tak naprawdę, no skorzystamy ze wzoru na różnicę sześcianów. Ok, jeżeli nie pamiętamy tego wzoru, tego tutaj zapiszę oczywiście, on jest w karcie wzoru, więc nie ma co się martwić. Różnica sześcianów, czyli a do trzeciej odjąć b do trzeciej, to jest równe a odjąć b razy a kwadrat dodać ab dodać b kwadrat. Dobra, no i tu mamy w mianowniku mamy tak naprawdę a odjąć b, jak widzimy. Ok, no bo a do trzeciej to byłoby u nas dwa, no i b do trzeciej po prostu jeden. Tak więc mamy jakby ten człon, ten człon tego naszego wyrażenia. No więc żeby usunąć niewymierność tego mianownika, no to musimy sobie pomnożyć przez to w liczniku i w mianowniku. Ok, no i w jaki sposób to robimy? No zobaczmy, jak sobie to przepiszemy. jeden dać pierwiastek z trzech podzielić na pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch odjąć jeden. Ok, no to musimy wymnożyć to. Musi, oczywiście mnożymy tylko przez jeden przez jeden tak naprawdę, czyli to co jest w liczniku musi być tak samo w mianowniku. Ok, no żeby tutaj w mianowniku mieć wzór skróconego mnożenia na tę różnicę sześcianów, no to musimy dokładnie to zapisać. No czym będzie a do kwadratu? Wiemy, że a to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, więc to jest tak naprawdę pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch do kwadratu, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z czterech. Ok, no dodajemy teraz. Dodać a razy b. No a to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, no razy b, czyli razy po prostu jeden. Ok, no i dodać b do kwadratu, czyli po prostu jeden do kwadratu, czyli jeden. No oczywiście musimy w liczniku mieć dokładnie to samo. Dodać pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, dodać jeden. No i to się równa. No licznik sobie wymnażamy, czyli będziemy musieli to sobie zaraz wy-, wykonać to mnożenie. jeden dodać pierwiastek trzech razy pierwiastek trzeciego stopnia z czterech, dodać pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, dodać jeden. Ok, no a w mianowniku no to już możemy sobie skorzystać ze wzoru naszego tego skróconego mnożenia na różnicę sześcianów i otrzymamy, że to jest po prostu dwa odjąć jeden. Zgadza się? No bo to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch do potęgi trzeciej, czyli pierwiastek się nam usuną, zostanie nam dwa, no a jeden do potęgi trzeciej jest po prostu jeden. Czyli w mianowniku będziemy po prostu mieli jedynkę, no czyli tego mianownika tak naprawdę nie będzie. Ok, to sobie musimy teraz tylko wymnożyć ten licznik. No mnożymy najpierw jedynkę razy to wszystko, czyli będziemy mieli po prostu pierwiastek trzeciego stopnia z czterech, dodać pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, dodać jeden. No i teraz mnożymy pierwiastek z trzech, czyli dodać pierwiastek z trzech razy pierwiastek trzeciego stopnia z czterech, Dodać pierwiastek z trzech, mm, sam pierwiastek z trzech, oczywiście nie pierwiastek trzeciego stopnia, razy pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, no i jeszcze dodać pierwiastek z trzech. No i to jest nasza odpowiedź do tego zadania.